W jaki sposób możesz zgrać wszystkie swoje live'y poprowadzone na Facebooku? Musisz wiedzieć o tym, że aby zgrać wszystkie live'y na przykład na telefon, to musisz mieć na swoim koncie na Facebooku po przeprowadzeniu wszystkich live'ów, pojedynczych live'ów, musisz mieć zaznaczoną pewną opcję. Niestety bez tej opcji nie jesteś w stanie zgrać sobie swoich live'ów. Oczywiście zapytasz, co to jest za opcja? Ano, w momencie, kiedy kończysz yy, transmisję live, dostaniesz taką informację, że możesz sobie live'a zapisać na trzydzieści dni, na pół roku oraz na czas nieokreślony, czyli <clears throat> na zawsze. I teraz, w zależności, którą opcję wybierzesz, ten live będzie zapisany na Twoim koncie w zakładce właśnie z live'ami. I teraz jeżeli y, będziesz chciał sobie zgrać live'a, który był zapisany na trzydzieści dni i po trzydziestu dniach będziesz go chciał sobie po prostu zgrać na telefon czy na laptopa, to niestety nie będziesz mieć takiej możliwości. Dlatego co musisz zrobić? Przede wszystkim, gdy kończy się live, dostajesz taką informację, otwiera się zakładka i y, masz trzy opcje, tak jak wspomniałem. Możliwość zapisania live'a, żeby on na Twoim wallu był, wisiał przez trzydzieści dni, przez pół roku bądź na czas nieokreślony. I jeżeli wybierzesz sobie w określonym czasie, to musisz wcześniej po prostu sobie tego live'a zgrać. Jeżeli do trzydziestu dni, no to wiadomo, wcześniej musisz go sobie zgrać do pół roku, natomiast na czas nieokreślony to wtedy, kiedy po prostu zechcesz, ten live będzie cały czas widniał w zakładce twojej i tam będziesz mógł sobie go po prostu pobrać i zgrać. I teraz prosty sposób, jak możesz sobie te live'y zgrać. Wchodzisz sobie na swój pulpit Facebooka, tam po prawej stronie, po lewej stronie, jak patrzysz na swoje konto, masz u góry koło zębate ustawienia, wchodzisz w nią, otwierają ci się różne zakładki. Teraz musisz wejść sobie w zakładkę, która jest zakładką odnośnie dziennika aktywności. Wchodzisz sobie w dziennik aktywności i potem masz takie suwaki na niebiesko zaznaczone i tam są transmisje na żywo. Wchodzisz w te transmisje na żywo, czyli live'y na Facebooku, które prowadziłeś, prowadziłaś i przy każdym live'ie po prawej stronie masz trzy kropki poziome. Wchodzisz w nie i tam masz taką opcję download. Klikasz i w tym momencie dane nagranie z live'a tobie się ściąga. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Ci, jak to możesz sobie ściągnąć poszczególne live'y. Natomiast jeżeli chcesz taki tutorial, no to będziesz mógł, będziesz mogła go sobie zobaczyć. On będzie od jutra widniał na moich rolkach, czy to na TikToku, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie. Także zapraszam na moje konta i tam będzie ten, te nagranie, ten live short będzie widniał. A jeżeli interesujesz się sztuczną inteligencją, to zapraszam Ciebie na trzydniowe wyzwanie. Tutaj widzisz stronę, gdzie pokazuję, jak połączyć sztuczną inteligencję oraz social media, żeby one dla Ciebie hulały, żebyś Ty był najlepszy w tym, co robisz, a żeby sztuczna inteligencja pomagała Tobie w rzeczach, w których nie jesteś dobry, które być może nie chcesz robić, a które możesz zlecić komuś, żeby też wykorzystywał sztuczną inteligencję do Twoich działań biznesowych. Także zapraszam, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Do usłyszenia, zobaczenia już niedługo. Cześć!